Sławek, najważniejsze pytanie, które nurtuje wszystkich kibiców, jak twoja noga?
Dziękuję, wszystko dobrze, w porządku. Wychodzę dzisiaj na trening, także mój mecz z soboty nie jest zagrożony. Cieszę się, że zagram z Wisłą.
Właśnie wróciłeś z reprezentacji, reprezentacja skończyła już swoje rozgrywki w sezonie 2016. To był chyba udany rok dla was jako kadry.
Bardzo, no przede wszystkim Euro rzuca się na pierwszy plan i udane Euro, ale później też te mecze eliminacyjne teraz, bo okej, nie były jakieś te pierwsze trzy najlepsze jakościowo, ale punktowo było bardzo dobre, a ten w Rumunii no już i punktowo, i jakościowo, więc kadra zakończyła rok fantastycznie, 10 punktów mamy i czekamy już na następne.
Miałeś okazję zagrać cały mecz przeciwko Słowenii, niestety uraz wykluczył cię z gry w tym spotkaniu. Ciężko było patrzeć na grę swoich kolegów z trybun, wiedząc, że mogłeś być na boisku.
No bardzo, bo chciałem w tym meczu zagrać, widziałem, że jest duża szansa nawet gry od początku i rozmawiałem z trenerem, że tak by było, gdyby nie ten drobny uraz, który się nabawiłem tuż przed całym meczem, więc szkoda, ale teraz mam więcej energii i siły, po to, żeby zagrać już w sobotę.
Wracamy na boiska ligowe, przed nami runda rewanżowa. Pierwszy mecz Wisła Płock, dla ciebie wiadomo specjalny mecz. Jest okazja do rewanżu.
Dokładnie, no pierwszy mecz nam nie wyszedł tak, jakbyśmy chcieli sobie w Płocku, szczególnie dla mnie, gdzie wróciłem tam po chyba 10-letniej przerwie, więc sentymentalny był to mecz dla mnie. Wtedy była tylko asysta, teraz liczyłem na coś więcej tutaj w Gdańsku i przede wszystkim musimy teraz w tych dwóch meczach u siebie dopisać 6 punktów, a to nie będzie łatwe, że tylko wyjdziemy i dopiszemy sobie punkty. My ten mecz musimy wybiegać, wygrać i wywalczyć po prostu.